Yo, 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 a dzisiaj zagramy w CS-a. A, da, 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 w CS-a. Da, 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 w CS-a, yo.
Siema.
Tam też jednego dostałem.
Siemano wszystkim, ja jestem Feniksen, a dzisiaj jesteśmy na dziwnej mapie, w której każdy bije każdego i dzisiaj ze mną jest Łabędź.
Siema.
No.
Zaraz zabiję jakiegoś gnoja, który kampi.
Ty patrz, jestem pierwszy w rankingu, Ała, i mnie za chwilę zabiją.
Webshot. Co z tego, ja też.
No bo ty jesteś botem, dlatego. Ty patrzaj, wziąłeś mi mojego. To było niesprawiedliwe.
Karambotów.
Za chwilę ciebie skaj.
I te sprawy.
Sam jesteś botem.
Wow, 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 wow.
Sam jesteś botem. Sam jesteś botem.
Tylko oni sprintują.
Ty, ale patrzaj, to jest normalnie strasznie dziwny serwer, bo bije się każdego, kogo się napotka na drodze.
Celność można poćwiczyć, dobrze jest.
No, ale ważne, że jest deathmatch, bo...
Nara!
No, cześć.
Zabiłem cię, gnoju mały.
Fart, zero skilla, lol.
Czemu ten nick w ogóle rozpierdalacz?
No, bo taka jest prawda.
Gówno prawda.
No, przecież cię rozwaliłem.
Jepszot. Kiedy? Jak
Zawsze prawie.
Nigdy!
Zawsze prawie giniesz z mojego shota.
Nieprawda, kłamiesz.
Bo mój shot jest po prostu...
Nigdy mnie nie zabiłeś.
Mój shot jest po prostu powalający, zrozum to.
Nigdy mnie nie zabiłeś.
Nigdy nie będziesz na takim poziomie jak ja. W ogóle czemu to jest taki wielki rozrzut? Ja pierdzielę.
No bo to Counter-Strike.
No dobra, ale ja zawsze mam taki mały rozrzut.
W sensie zawsze taki rozrzut był, już taki będzie i tak ma być.
Ale ty jesteś botem.
Karambotów.
Ej, ale mnie odrzuciło dziwnie.
No, tutaj jest plugin wgrany, że od Hage'a odrzuca.
Lol. To ja będę rzucał granaty i będę wszystkich zabijał. Ty, ktoś mnie chciał tu z noża pojechać, a ja...
Zesrasz.
No i znowu jestem drugi przez ciebie w rankingu.
Nie pierwszy. Nie ranking, tylko w tabeli.
Oj dobra.
Ło! Nara.
Jedno i to samo.
Nie, to nie jest to samo.
Ranking, tabela... Dupa mela.
Jaka Pamela?
Jezu, ten tylko jednym myśli.
Znam ją?
No i jeszcze mi...
No mówisz Pamela, znowu cię zabiłem.
Hata?
No wiesz, jak ktoś ładuje, to sobie możesz naskoczyć.
No pff, ważne, że cię zginąłem i to...
Chodź tu, nobie, zabiję cię.
Gdzie ty? Ale jaki fart, po prostu zero skilla ci to mówię.
Nara.
Weź sobie tu usiadam, że nie ma...
100 HP, lol.
No a ile? No to chyba tyle się ma zawsze. Tak.
Nie, bo jak ktoś cię trafi, to nie. A ty mnie nie trafiłeś. Właśnie o to chodzi.
Jezu, to jest wielki rozrzut, no po prostu.
LOL, spadłem!
Jaki debil!
Od tego granata całego, co tak odrzuca. Tego nie pojmuję.
Jest! Jestem pierwszy w tabeli.
Nareszcie, żeś się nauczył.
Jestem pierwszy w rankingu.
Ej, na tym serwerze jakoś dziwnie się HP zabiera.
Co nie?
Tak jakby każdy miał trochę więcej. Albo broń zabierała mniej.
No. Może po prostu ty masz... <laughs> Kurde.
Może aim mi się popsuł.
No właśnie, uważajcie na łabędzia, on zawsze cheatuje.
No. AIMWH to moja legenda. To moja bajka. W ogóle AIMWH to nie jest cheat, to jest styl życia.
Tak. W twoim przypadku to jest cheat i za chwilę cię zabiję. <laughs>
W plecy to wiesz.
Nie, to było w głowę, centralnie. Stałem przed tobą, chyba że mnie nie widziałeś.
Ale za mną i nie stałeś przede mną, bo ja przede mną był jakiś typek za kufrem.
Stałem przed tobą, stałem przed tobą. Dobra, właśnie nie kłam, bo... Ej, jestem pierwszy w tabeli. O, patrz, znowu dostaniesz, a nie.
Jestem ciągle i się tak nie podniecam.
Ale ja jestem dopiero przed chwilą. No i normalnie...
Już kilka razy byłeś. Powiedz cześć mojemu małemu przyjacielowi Rybka.
Joj, cześć mały przyjacielu. Ty, kogoś zabiłem z granata. O nie, dostaniesz, dostaniesz, zobacz, kurde, nie ode mnie dostał.
Kto?
Ty, bo miałem cię zamiar zabić, ale... Ty. Za chwilę będę kończył, bo parówki mi się ugotowały.
<laughs> Parówki Rox.
I mnie wołają na kolację mnie wołają, zrozum to.
Webshot. Webshot.
Nie mogę być z tobą ani chwili dłużej.
A teraz powiedz, kiedy odcinek poprzedni kręciłeś, o której godzinie?
O 24.
A ty mówiłeś, że nieprzyzwoita godzina. Normalna godzina.
No tak, tylko że ja cały dzień byłem po prostu zmasakrowany, wiesz.
No i trudno.
Cały dzień po prostu fapapowałem.
A to była taka ostatnio wiadomość na Onecie, że chłopczyk masturbował się 67 razy, po czym zmarł.
LOL, a ja zrobiłem to 68 i nie umarłem. <laughs> A rekord.
Ty jesteś zaawansowanym fapowiczem.
Wiem. Możecie się ode mnie uczyć. Nagram vloga po prostu, jak to się robi.
Tak, on pokaże, jak to robić.
Razem z tobą.
Ale spieprzaj.
No dobra.
Jeb, H.
Czekaj, bo już mi parówki wystygły. To ja
5, 2, 2, 9, jaka lipne staty. Siema ludzie.
Będziemy kończyć, cześć. Pożegnaj się, łabędziu.
Koniu, cześć.
No to...